Pojazd wyposażony w dachową kasetową markizę marki Dometic, model PR2000. 70-litrowa kompresorowa lodówka z drzwiami obustronnie otwieranymi, również marki Dometic. Camper ma homologację czteroosobową, z tyłu ławeczka dwuosobowa, z przodu dwa obrotowe fotele, wszędzie jest tapicerka skórzana. Szereg schowków. Całe oświetlenie wykonane w technologii LED. Kuchenka dwupalnikowa Dometic, zlew Dometic, piec gazowy marki Dometic, ogrzewanie zintegrowane z ogrzewaniem wody, boiler 10-litrowy na ciepłą wodę. Okna boczne termiczne marki Dometic wraz z moskitierami oraz roletami zaciemniającymi. Łazienka z prysznicem, świetlikiem dachowym mikroheki Dometic oraz toaletą kasetową również marki Dometic. W sypialni znajduje się łóżko o wymiarach 140 na 193 cm. Kamera cofania wraz z 7-calowym monitorem. W przestrzeni ładunkowej znajdziemy m.in. ukryty zbiornik na świeżą wodę o pojemności 84 litry. Pojazd jest niezależny dzięki panelowi solarnemu 280 W, akumulatorowi o pojemności 100 Ah oraz regulatorowi napięcia MPPT.